Pierwszy raz w naszej serii carhubowej nie mamy Japońca, mamy Niemca, BMW E46 Coupe i jest ze mną właściciel Dawid. Cześć Dawid.
Cześć.
Od kiedy masz ten samochód?
W sumie kupiłem go, no już półtora roku będzie temu. Po lekkiej przygodzie tutaj nawet widać, bo są spasy słabe. Ale w fajnej cenie był, więc dlatego go nabyłem, bo potrzebowałem coś do jazdy, nie?
I to jest twoje daily.
No aktualnie tak, mam jeszcze drugie, ale w Angliku i na razie nim nie jeżdżę, bo nie mam ubezpieczenia, nie?
A dlaczego BMW? Jesteś fanem marki?
Tak, zawsze, zawsze chciałem mieć jakieś BMW, ale nigdy nie udawało mi się znaleźć czegoś sensownego w sumie, bo zawsze były jakieś nieprzewidziane okoliczności, typu coś zepsutego albo tak dalej i zawsze miałem problem właśnie z znalezieniem takiego egzemplarza, żeby mi pasował. Bo to wiadomo, mechanicznie, żeby był w miarę sprawny, tak?
I w końcu się udało, ale to BMW ze względu na to, że ma tył napęd też, czy...
Też, głównie z tego powodu, poza tym no, lubię tą markę i też przez to, nie?
Bo jakby Bóg lubił przednionapędowce, to byśmy na rękach chodzili, tak słyszałem.
No to też racja.
Co do tej pory w tym samochodzie zrobiłeś? Bo takie używane auta wymagają wkładu.
No aktualnie mi się udało w miarę fajny egzemplarz trafić, bo olej był świeży zalany, sprzęgło było co prawda nowe, ale chińskie, co niedawno mi właśnie padło i musiałem zmieniać. A tak to zmieniłem całe zawieszenie, dałem z maile wahaczyki z poliuretanem, do tego MTS wjechał kit, co prawda no, mogło być trochę niżej, ale na razie mi wystarcza, bo przynajmniej wszędzie mogę wjechać. Wszyscy mówią daj to niżej, no ale ja tam jednak wolę troszeczkę komfort, jednak swoje lata już mam.
Mam to samo.
No, trochę odszczurzyłem wnętrze, wyprałem je, jakieś tam LEDy, no i plany są na to auto, ale aktualnie no high is the limit, tak?
No, pieniądze zawsze są jakimś ograniczeniem, ale co planujesz zrobić jeszcze w tym samochodzie?
No aktualnie to wleci jakieś kółko, czekam i szukam czegoś ciekawego, takiego, żeby fajne z rantem było, wtedy ewentualnie troszeczkę go obniżę, ale delikatnie, nie będzie to typowe jakaś taka gleba i taka taczka, tylko po prostu będzie taki bardziej daily Gruz, tak bym to powiedział. W planach jest też, no zależy jak będzie z pieniędzmi, wiadomo, tak, ale w planach mam wrzucić tu kompresor, bo to nie jest aż takie drogie, a stosunek przyrostu mocy jest dosyć fajny i spory.
Bo jednak uturbienie jednak kosztuje, no trzeba liczyć tą dychę wzwyż, tak? A kompresorek, no myślę, że jeżeli będę sam robił ze znajomymi, to myślę, że tak w 5000 może uda się zamknąć z wszystkim, z kupnem części, z robocizną i może nawet wystrojeniem.
Jeżeli jesteśmy przy kompresorze, to przejdźmy do silnika. Co tam jest pod maską? Później to oczywiście pokażemy.
Zwykły bazowe 2.0 150 koni. O, opuściło właśnie, <laughs> opuściło, obudowa lusterka opuściła pokład. <laughs> Tak, aktualnie bazowe 2.0 150 koni. No i na razie tyle w sumie wystarcza, powiedzmy. Jeździłem, miałem w sumie szybsze auta i mocniejsze, no ale jak na razie jest git.
Do zabawy wystarcza też?
No jakieś w zimę albo na mokrym, tak, na suchym trochę słabiej, chociaż teraz ma fajne oponki, to fajnie leci. Ale no wiadomo, na zamkniętych odcinkach i po to wiadomo, muszą być obsługa typu straż pożarna, tak dalej, w kasku, no.
Tak, musimy zachować wszystkie te elementy bezpieczeństwa. Ale wizualnie coś planujesz jeszcze, jakieś dokładki, coś takie?
Tak, wizualnie też będzie, ale nie wiem jeszcze właśnie co pierwsze, czy kompresor, czy właśnie wizualnie. Zobaczymy jaki będę miał plan, jak mi się zachce po prostu to robić. Aktualnie muszę zaprawki tu i tam i ówdzie porobić, bo w sumie jak wyjechałem ostatnio sprawdzić, bo coś mi stukało w zawieszeniu, czy no w zawieszeniu z przodu coś stukało, nie wiedziałem co to jest. No to diagnosta powiedział, że w sumie tak jeszcze zdrowego E46 w kupę nie widział, tak? Mówi, że zaskoczony był, że z zewnątrz, mówię, nie wygląda, ale wszedł pod spód i zobaczył, mówi, no naprawdę zdrowa, zdrowa sztuka, więc warto ją trzymać, nie? W szczególności, że no, patrząc na poprzednie generacje, no idą do góry, więc myślę, że może to też pójdzie do góry.
To z którego roku to jest samochód?
99 rok przed lift to jest.
Jeżeli chodzi o pasję, bo to wszystko będziesz, mówisz, sam tam grzebał, sam robił, czyli też się tym zajmujesz.
Tak, to co prawda mam wykształcenie techniczne jako mechanik, ale tak no cały czas z dala od tego się trzymałem, bo niespecjalnie nie lubiłem się brudzić. Tak, swoje rzeczy takie to zrobię, wiadomo, tak? Ale jeżeli ktoś miałby zostawić, to nie lubię, bo jednak trzeba brać odpowiedzialność i tak dalej, więc wolę przy swoim aucie robić i przynajmniej się też niektórych rzeczy uczę czasem, tak?
Pewnie, że tak. A jeżeli chodzi o zajawkę, to motosportem się interesujesz, czy nie bardzo?
Tak. Kiedyś od dzieciaka to w sumie zawsze siedziałem, w sumie tata mnie zaraził kiedyś rajdami.
I trochę w tym się jeździło na rajdy tutaj w okolicach i też na jakieś wyjazdy. No a teraz mam trochę znajomych, co nawet profesjonalnie w driftingu działają i no fajny sport, fajna sprawa.
Chciałbyś się tym zająć kiedyś?
No budżet mi na razie w ogóle na to nie pozwala. No niestety to jest drogi sport i niestety trzeba mieć swojego też mechanika. Wypadałoby mieć ekipę, lawetę, no jednak to jest kosztowna, tak, sprawa, więc jednak na ten moment nie, ale może kiedyś.
Okej. Ale powiedz mi, ile masz lat w ogóle i czym ty się zajmujesz na co dzień?
Mam 30 lat i aktualnie się zajmuję no, tym autem, <laughs> że tak powiem. Swojego czasu miałem firmę w Anglii, ale przez covidy i tak dalej, no niestety nie wyszło. Zjechałem aktualnie do Polski i szukam swojej kariery, ścieżki kariery, tak?
No okej, rozumiem. To nie jest twoje jedyne auto.
Tak, to nie jest moje jedyne auto, mam jeszcze drugie, które przywiozłem z Anglii. Próbuję je aktualnie sprzedać, ale no, ludzie są marudni.
Dlaczego? Co mówią?
No, że za dużo, że w sumie on da 6000 i zabiera dzisiaj, w szczególności, że no, bez oględzin, nie lubię, jak ludzie w ogóle bez oględzin chcą od razu cenę negocjować, bo to takie trochę dla mnie śmieszne jest, bo jeżeli nie wiesz, co w ogóle w tym aucie jest i tak dalej, no to dlaczego cenę negocjujesz? Przyjedź, zobacz i wtedy możemy się dogadać ewentualnie o cenie, a nie przez telefon, tak?
Okej, jaki to jest samochód? Też BMW?
Nie, drugi to mam Mercedesa W211, Avantgarda 2.2 diesel, tam jest 180 bodajże koni, nie pamiętam teraz dokładnie. No auto zadbane, użytkował wcześniej mój ziomek je w Anglii, potrzebowałem na dojazdy do pracy i tak dalej w Anglii, więc nabyłem je drogą kupna. I w sumie no, przyjechałem nim, autem się nic nie dzieje, tak więc jeżeli ktoś by chciał, <laughs> zapraszamy.
To zapraszamy.
Numer mogę zostawić, jakiś namiar na siebie, bo no, jest zadbane to auto, ma całe zawieszenie wymienione też na nowe, bo znajomy taki pedant jest i coś mu stukało tam w tym zawieszeniu i stwierdził, że wymieni całe, a nie będzie szukał, bo mu się nie chce. Teraz właśnie też se kupił BMW i w tym BMW też teraz będzie wymieniał zawieszenie, bo znowu coś mu stuka.
Czyli Mercedesa sprzedajesz, zostajesz sercem przy BMW.
Tak, tak. Myślałem jeszcze ogólnie, aktualnie poszukuję jeszcze w miarę takiej trochę do, żeby w miarę była wizualnie, znaczy mechanicznie i wizualnie tam jakieś zaprawki i takie rzeczy można porobić, bo ze znajomym czasem to robimy teraz aktualnie. I szukam BMW piątki starej E34. Najlepiej chciałbym, żeby była w moim roczniku, bo taki miałem kiedyś plan, no ale niestety względy finansowe na razie nie pozwoliły na to. I po prostu no, zostałem na razie przy tym aucie. Miałem tamto sprzedać i kupić sobie właśnie piątkę.
No ale niestety przez lockdown i te inne sprawy, no niestety się tak wydarzyło, że siedzę aktualnie w Polsce, tak.
Okej, jakbyś miał dać jedną taką radę człowiekowi, który by chciał kupić takie E46, na co powinien zwrócić uwagę w tym samochodzie?
No tutaj temat rzeka jest, bo jest dużo rzeczy, na które trzeba zwracać uwagę, tak bym powiedział. No, czy nie jest zgnite na pewno, bo one lubią gnić, czy mocowanie wózka z tyłu jest po prostu całe, no to jest główna rzecz. No i czy silnik jest w miarę i dobrze podaje, bo jeżeli to, no to jednak narażamy się na koszty, bo rzeczy wizualne typu wnętrze i tak dalej idzie tanio zrobić i może z własnymi rękami zrobić. No a jak nie masz niestety placu ani miejsca gdzie, no to ciężko jest wymienić na przykład cały silnik, tak? Jednak serwisy dużo za to biorą. Bo samemu to nie jest trudna rzecz, żeby to przełożyć, prawda? Jeżeli ktoś się troszeczkę zna. No ale niestety trzeba mieć żuraw do silnika, miejsce, kanał. No niestety to jest właśnie zawsze problematyczne, tak?
Jakbyś nie miał limitu pieniędzy, to jaki jest twój dream car, który byś kupił?
BMW oczywiście, tylko kurczę, jak które? Najchętniej bym wszystkie te starsze E34, E32, E38, no i bym mógł tak wymieniać teraz przez 5 minut, które bym chciał, tylko też gdzie bym to pomieścił, tak? Ale taki jeden, to stara szóstka bodajże to była, kurczę, teraz zapomniałem, E21 bodajże chyba to była.